Cześć, z tej strony Natalia i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, który wyjątkowo zaczniemy sobie od sprawdzenia lifehacka. Generalnie w naszym pięknym kwiatku jakiś czas temu, chyba już z miesiąc temu, wyszedł liść, który nie chce się rozwinąć i dzisiaj na TikToku widziałam lifehack, że jeżeli tak jest, to bierzemy ręcznik papierowy, moczymy go wodą i owijamy tego listka i podobno się rozwinie.
A czekaj, to trzeba tak zostawić, czy...
Tak, trzeba tak zostawić i on podobno się rozwinie. Nie wiem, czy to prawda.
Nie wiem, mega dziwne są te lifehacki.
Nie wiem, czy też u nas nie jest on za krótki. Bo jakby on się rozwinął, ale on nie chce rosnąć dalej.
Okej.
Nie wiem dlaczego.
No nie, może potrzebuje więcej czasu czy coś. Może my go teraz tak na siłę chcemy uszczęśliwić.
Ale on tak długo jest. Chcemy nas uszczęśliwić.
No tak, w ogóle widzowie, ten kwiatek to był strzał w dziesiątkę. My baliśmy się generalnie kupując go, że on u nas jakby nie przetrwa, że zdechnie, ale powiem wam, że trzyma się idealnie. Jak widzicie, rośnie, jest wszystko okej, poza takimi plamkami, ale one są chyba typowe, nie? Dla tej strelicji.
Mam nadzieję, że tak, ale najważniejsze jest to, że ona nie usycha i się rozwija, jak widać.
No właśnie.
Bo nam prawie wszystkie kwiatki zdychały.
Tak, więc jest dobrze, ale w ogóle Natalia, od jakiegoś czasu, nie wiem czy zauważyłaś, ten kwiatek się kładzie, nie? Na boki. On na początku był taki mega pionowy, ale teraz widzisz, jest już, o właśnie.
Był tak, a jest teraz tak.
No. Czekaj, my mamy te podpórki jeszcze?
Chyba mamy.
To może po- damy mu, co? Te podpórki złote.
A nie możemy go tak tutaj taką zieloną trytytką <laughs> złapać?
No ale mamy podpórki bardzo ładne.
Ja nie wiem, czy one nie zepsują efektu.
Przyniosłem już te podpórki, mniej więcej tak one wyglądają. Czekajcie, pokażę wam jedną, bo o, tak będzie chyba lepiej widać.
To są takie jakby plastry miodu.
No ładne. Jak widzicie, mamy złotą doniczkę, więc one kolorystycznie idealnie będą fitowały i... O, zobaczcie.
Uwaga. Ej, w sumie spoko.
Nie tak źle, spoko to wygląda.
Ale wydaje mi się, że jedna wystarczy, bo w sumie ta strona opada. Tutaj no nic nie damy rady, bo ona stoi pionowo.
Tak. Okej, no tam jest okej, tutaj... Zobacz, z tej strony to nawet tego nie widać za bardzo. Nie, no chyba git.
Teraz widzowie, nasz ręcznik papierowy zostawiamy na dłuższą chwilę i my w tym czasie pojedziemy, Karol, do miasta, bo ja muszę tak, jechać do Rossmanna, musimy załatwić jedną rzecz związaną z naszym sklepem, musimy jechać do galerii, musimy jechać do Żabki i w sumie chyba tyle.
To może skoro idziemy do Rossmanna, to wymienimy w końcu zdjęcie, które mamy w ramce w sypialni, może na jakieś ślubne czy coś, bo w Rossmannie można wywoływać, nie?
Okej, Karol, ale wiesz, że my dostaliśmy od Pauli, naszej fotografki, cały ten boksik z wywołanymi zdjęciami?
Ty, bez kitu.
Pamiętasz?
A gdzie, gdzie my go mamy?
W sypialni.
To czekaj, to może stamtąd coś wybierzemy.
No to możemy wybrać jedno zdjęcie i spróbować wsadzić, chociaż nie wiem, czy będzie pasowało rozmiarem.
No właśnie, dobra, idziemy sprawdzić.
Dobra, to my idziemy to szukać, a wy w tym czasie koniecznie subskrybujcie mój kanał i zostawiajcie łapki w górę. Okej, mamy pudełeczko ze zdjęciami ślubnymi i Karol, my chyba ich widzom nie pokazywaliśmy.
Nie pokazywaliśmy tych zdjęć?
Właśnie nie pamiętam.
Część na pewno widzowie widzieli na Instagramie, ale kurde.
Ale małą część. Te zdjęcia są tak ładne.
No właśnie. No, są ładne, ta sesja w ogóle nam się tak udała. To generalnie są zdjęcia z naszego hotelu, z naszego obiadu tak właściwie, bo po całej ceremonii mieliśmy taką uroczystość w Radissonie w Sopocie i tam właśnie wieczorkiem na zachód słońca wyszliśmy na mini sesję.
I trafiło nam się tak piękne światło, te zdjęcia są tak ładne, naprawdę.
No... To zdjęcie tutaj, co ty na to?
No pa- pasowałoby.
Niebieski do niebieskiego, idealnie by fitowało.
Dobra, odkładamy na razie na bok, zobaczymy, może jeszcze jakieś uda nam się znaleźć.
Dobra.
To mi się też mega podoba, tam w ogóle w tym pokoju była antresola i mieliśmy taką wysokość, że na zdjęciach to po prostu wygląda przepięknie.
No...
O, patrzcie, jak Karol się cieszył na widok mojej sukienki.
To dobra mina do złej gry, widzowie. Ale nie, no szczerze, kurde, takie wspomnienia mam teraz, takie flashbacki mi się pojawiają w głowie.
Jezu, ta sukienka moja też była taka ładna, tak szybko ogarniana.
Czekaj, to też jest tak ładne zdjęcie, Natalia. Nie no, piękne. Tutaj wyglądasz mega, w sensie jak zawsze, ale tutaj jakoś tak ładnie to y, Paula uchwyciła.
Tutaj na zdjęciu jeszcze widać moje białe buty, bo po tej sesji, którą robiliśmy sobie w plenerze, one były czarne, widzowie.
Ale to też jest piękne zdjęcie, nie no, fajne mamy te fotki. W ogóle ja nie wiem, czy ja je widziałem tak szczerze, czy ja je oglądałem.
I serio ich nie oglądałeś?
<laughs> Ja nie pamiętam niektórych.
Piąteczka zbijana, to zdjęcie też jest super, ja je mega lubię.
Ta. Ze świadkiem, no zobacz, tutaj Fifi się odbija w lustrze, kozak. To jakaś wkurzona byłaś chyba troszeczkę.
<laughs> Zadowolona.
<laughs>
Tutaj z naszą świadkową.
O, to też macie fajne zdjęcie.
No, słodkie jest takie. O, to też jest ładne, ten welon taki.
No, ty masz tyle zdjęć ładnych, ja nie wiem.
O, to jest też fajne.
To może to w sumie.
Dobra, odkładam je na bok. To też jest fajne.
O, to mieliśmy na Instagramie chyba, nie? Jako pierwsze, jako główne wrzucone.
To co? To też odkładamy?
No też dawaj, no te kwiaty robią taką robotę niebieskie.
Dobra. Ale właśnie, a propos kwiatów, to widzowie, możecie się teraz ze mnie śmiać, ale ja ususzyłam kwiaty z naszego ślubu.
A, poczekaj, to są te kwiaty, z których miałeś zrobić obraz, tak? Czy coś takiego?
<laughs> Nie, to są kwiaty, które mieliśmy dołączać do albumów.
A.
Ale nie zrobiliśmy nadal albumów, więc one po prostu leżą i czekają, ale...
Ty, ale są mega ususzone już, nie?
No są mega, ale nie zrobiły się aż takie brzydkie. Niektóre są bardzo ładne, niektóre faktycznie zbrązowiały, ale fajnie to nawet wygląda.
No, muszę przyznać, że nie wygląda to źle. Myślałem, że będzie gorzej.
Wiecie, jak Karol się denerwował, bo ja po całym pokoju gościnnym rozkładałam te kwiaty w kartkach, przegniatałam wszystkimi rzeczami i tak wszędzie to leżało, ale było warto, widzisz?
Masakra to była. No tak, widzowie, kwiaty są z nami nie tylko na zdjęciach, ale też jeszcze w rzeczywistości, chociaż no tutaj troszkę ładniej wyglądały, umówmy się. Z urzędu to chyba nie, co? Bo takie brzydkie światło tam było.
Tak, tak, taka stypa trochę, nie?
No tak, <laughs> stypa, powiedziała żonka o ślubie.
Dobra, jednak nie ma stypy, to mi się mega podoba też.
Ale nie, no jest ładne, ale nie do ramki, nie do ramki.
Nie no, to jest za nudne trochę, no.
O, to mamy fajne, to mi się podoba. Tutaj stoimy na takiej antresoli, ale...
Też mi się podoba, ale zginie tutaj w sypialni.
No nie, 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 to też nie do ramki. Kurde, fajne mamy te zdjęcia, powiem ci, że naprawdę, Paula odwaliła taką robotę.
No, naprawdę. To też jest ładne, ale trochę ciemne, więc chyba tamte poprzednie były fajniejsze.
Nie. Mhm, tamte lepsze. O, to też spoko, ale nie, tamte chyba też lepsze.
Nie, tamte, no. O, jakie słodziaczki.
O, ale to nie, tamte też lepsze. No i tutaj jeszcze kolejne zdjęcia z pleneru, kurde, fajne.
Spójrzcie na to słońce. To po prostu, te zdjęcia są tak magiczne.
No, ale że, te, że ta roślinność tam była, nie? To było tak fajne.
To zdjęcie też lubię.
No, też fajne.
A jeszcze nie było właśnie mojego ulubionego, to jest top zdjęcie. Normalnie jak z jakiegoś magazynu.
No, piękne. Ty, Natalia, ale tu w gazie byłaś, miałaś taką formę, taka chudziutka byłaś, w sensie, nie to, że teraz jesteś jakaś ulana czy coś, ale...
No. Nie no, ale przytyłam wtedy, wtedy miałam formę życia.
No, to była życiówka chyba, u mnie też. No dobra, w miarę wszystkie zdjęcia przejrzane, czyli co? Myślę, że któryś z tych musimy wybrać. Mamy trzy opcje.
Trzy do wyboru. Mi się to podoba. Jest takie trochę crazy.
No, w sumie to też mi się podoba. Tutaj też, jak patrzymy, trochę bardziej stypiarskie może, ale to też nie jest brzydkie, nie wiem. Widzowie, które zdjęcie do ramki? Dobra, może to, co?
No.
Tak na chwilę. Najwyżej zamienimy za jakiś czas, jak nam się znudzi.
Wzięliśmy właśnie ramkę i mi się, Karol, wydaje, że te zdjęcia będą za duże.
No nie gadaj, no.
No serio.
Nie, upchamy jakoś, dawaj. Zobacz, będą idealne. Patrz.
Ty, bez kitu.
Perfekcyjne, ty!
To się nie chce odkleić, ono nie chce wyjść.
No bo jak ono jest już tutaj tyle, Czekaj, kiedy my je wsadziliśmy? Po przeprowadzce jakoś chyba.
My to zdjęcie robiliśmy na Rodos, a na Rodos byliśmy...
Jak jeszcze nie mieszkaliśmy tutaj chyba.
Nie, mieszkaliśmy chyba.
Tak?
Czekaj, trzeba to sprawdzić.
W międzyczasie, jak natalia to sprawdza, to ja, jak widzicie, już wymieniłem to zdjęcie i Natalia fituje idealnie. Perfekcyjnie to wygląda. Na szafce wygląda to tak i kurde, w końcu coś innego, bo na tamto już <laughs> nie mogłem patrzeć. A i chyba musimy tego zajączka, co? Natalia stąd yy, usunąć, bo no niestety już po Wielkanocy.
Znalazłam to zdjęcie i my na Rodos byliśmy dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Czyli świeżo po przeprowadzce tutaj.
Tak, dopiero się tutaj przeprowadziliśmy.
Okej, czyli faktycznie już tutaj mieszkaliśmy, ale dosłownie tam jakieś dwa tygodnie.
I teraz zbieramy się do miasta, ale zanim to zrobimy, to wpadłam, Karol, na jeszcze jeden pomysł i musimy coś zrobić.
No.
Bo my, widzowie, generalnie musimy odebrać karteczki, które drukowała nam drukarnia i pani zrobiła nam taką przysługę, że wydrukowali nam z dzisiaj na dzisiaj. A zazwyczaj czeka się ponad tydzień albo dwa tygodnie i pomyślałam, że może zawieziemy pani Uli coś słodkiego.
Tak, pani Ula to jest, widzowie, szef totalny. Ona zawsze, jak, jak coś potrzebujemy w Seed Planet wydrukować na szybko, to zawsze nas gdzieś wciśnie.
Ona jest taka kochana. A musimy tam być na piętnastą trzydzieści, jest czternasta dziewięć, to weźmiemy po prostu teraz, zapakujemy i od razu pojedziemy po karteczki.
Okej. Tylko pytanie, czy mamy jakieś słodycze <laughs> zamknięte?
Mamy. Dobra, musimy wybrać coś w miarę uniwersalnego, bo nie wiemy, co pani Ula lubi, więc proponuję waty Skittles. Płatki kokosowe?
Płatki nie, no dziwnie dawać płatki. Samyang nie.
Nie, <laughs> zdecydowanie nie. Te pianki bym dała.
Okej, o, te walkersy są fajne.
To orzeszki.
One są lekko ostre.
Skittlesy?
Tak, no.
Kinder Creamy.
Tak jest.
Co my tutaj jeszcze mamy?
Coś takiego, wiesz.
Same jakieś kwaśne takie wynalazki.
<laughs> Te lejsy są spoko.
O! Co spoko, Karol.
Dobra, weźmy, okej. Czy coś jeszcze tutaj się nada? No dawaj, no.
Haribo Frit.
O, czekaj, sneakersy jakieś mamy.
O! Almondowy.
Sprawdź termin właśnie, bo nie wiadomo, ile to leży u nas.
trzydziestego marca. To dla nas już do zjedzenia.
No dobra, to zaraz to muszę zjeść.
Bo my lubimy, nie jemy takie rzeczy, więc... O! KitKat donatowy w terminie, więc odkładamy go na bok.
Dobra. No i chyba tyle, Natalia, czekaj, bo...
O, czekaj, jeszcze bista czekoladkę mamy.
Ona też już może leżeć chwilę.
Nie no, jest w terminie, więc bierzemy. I jeszcze jedną rzecz zobaczyłam. Chupa Chups baton.
O, dobra, spoko. No i git, wydaje mi się, że wystarczy.
I jedziemy do miasta.
Otworzyłem tego Snickersa, bo Natalia prawie go zapakowała przez przypadek, bo odłożyła go na tą samą kubkę, ale mimo tego, że on jest do trzydziestego marca, a dzisiaj mamy który, Natalia?
piątego kwietnia.
piątego kwietnia, to smakuje zupełnie normalnie. Z niektórymi rzeczami wiadomo, jest tak, że po terminie nie można ich jeść, ale niecały tydzień po, w przypadku takiego batona raczej krzywdy mi nie zrobi. Nie zmieści się, nie ma szans.
Nie zmieści się, nie? To nie damy siarki.
Ale spoko, jak coś to u nas na stronie, przy każdym produkcie macie podany termin przydatności do spożycia, więc zamawiając produkty dokładnie wiecie, ile jeszcze one będą mogły leżeć.
Po dłuższej chwili w końcu udało nam się wyjść z domu. Już myślałam, że nie wyjdziemy, bo Karol co chwilę coś wymyślał. A to zrobienie shortsa, a to wysłanie plików i co chwilę było coś, ale w końcu jesteśmy w samochodzie i na początek jedziemy do Rossmanna. Generalnie, widzowie, ja chyba jestem już stara, bo od czterech dni próbuję kupić sobie płyn do demakijażu i codziennie o tym zapominałam. Przypominało mi się wtedy, Kiedy szłam do łazienki i chciałam zmywać makijaż. Właśnie dlatego w końcu jedziemy do Rossmanna i mam nadzieję, że o tym nie zapomnę. Karol, przypomnij mi, dobra?
Ale śmiesznie by było, jakbyś zapomniała kupić płynu, po który jedziesz.
<laughs> Ja jestem do tego zdolna, więc...
Ja, ja wiem, ale ja też.
<laughs> Nie no, bo jesteśmy już starzy, ale może wspólnie nam się uda zapamiętać. <laughs> Zobaczymy. Dobra, jest sukces, pamiętałam.
Mamy to, już nie zapomnimy raczej. Będąc w Rossmannie, jak zwykle też robimy zapas mokrego papieru toaletowego i jeśli widzowie nie używacie, to polecam spróbować, chociaż uważajcie, bo jak użyjecie raz, to nie będziecie w stanie już z tego zrezygnować.
Po zakupach w Rossmannie poszliśmy jeszcze do Pepco, żeby kupić torbę prezentową. Wszystko przepakowaliśmy i możemy jechać odebrać naszą przesyłkę.
Ty, Natalia, tam za tobą jest ta lodziarnia nasza ulubiona i skoro tu jesteśmy, to może byśmy zajechali, co?
Takie rozpoczęcie sezonu w tym roku?
Ty właśnie, bo jeszcze nie byliśmy, nie?
Nie byliśmy, no w sumie możemy iść, bo jest w miarę ciepło. No to sezon lodowy oficjalnie rozpoczęty, jakieś stuknięcie się czy spadną?
Eee, no możemy spróbować, okej, ale... Ty, czekaj, ty wzięłaś Kinder Jajo, tak?
Masz trochę mojego. <laughs> Tak.
A ja widzowie klasycznie śmietankowy, żeby nie szaleć za bardzo.
Ja miałam taki dylemat, były jeszcze jagodowe bez cukru, białe Michałki, kokos, ale stwierdziłam, że biorę Kinder Jajo.
Mam tylko złą wiadomość.
Jaką?
Musisz zdążyć to zjeść, zanim dojdziemy do samochodu, bo w Mercedesie jedzenie tych lodów może się źle skończyć.
Dobra, zdążę jakoś, chociaż ta gałka jest olbrzymia.
No właśnie ty jesz godzinę lody, więc nie wiem, czy się uda, ale jak coś, to ci pomogę, nie?
Tak, w ogóle często jak jedziemy do Olsztyna, to kupujemy sobie lody po drodze i ja jem cztery razy dłużej niż Karol. Czasami dojeżdżamy do Olsztyna i ja mam jeszcze loda.
Bo ty się pieścisz z nimi zamiast gryźć to normalnie. Daj, zostaw moje, <laughs> mojego.
No ale już kapie mi na palca.
Dobra, już biorę, no.
No i jednak widzowie, lód będzie jedzony w samochodzie, bo ja swojego loda mam jeszcze tyle, a Karol... Już zjadłeś?
No?
Całego?
No a jak? No musimy jechać, więc...
Przecież przed chwilą jeszcze miałeś, chciałam pokazać widzom, jaka jest różnica.
To było dawno temu, więc y, możesz mi dać ewentualnie swojego jeszcze na smaka, bo nie próbowałem, pokaż.
No to masz.
Mmm, też dobry.
Ej, no wafelka mi pogryzła, się nie lubię tak, no.
To nie ma żadnego, żadnego znaczenia, Natalia.
Ma, najpierw się je loda, później jak się zje tą warstwę ponad wafelek, to dopiero się gryzie wafelek.
No, ja się nie dziwię, że ty jesz go potem dwie godziny.
Popsułeś mi wszystko.
No dobra, słuchajcie, świeżuteńki towar z drukarni odebrany. Specjalnie zdjąłem karteczkę, która była tutaj, żebyście nie widzieli, co na niej jest, bo jako Sweet Planet chcemy zacząć nawiązywać współpracę z youtuberami. Generalnie mamy taką pierwszą testową współpracę już dogadaną z kimś, kto ma zupełnie inny target niż my, bo chcemy dotrzeć, wiecie, do zupełnie nowej grupy klientów. Na razie nie zdradzamy, kto to dokładnie będzie, ale jeśli ta współpraca wyjdzie fajnie, no to no mamy plany na, wiecie, współpracę z innymi twórcami, których na pewno też doskonale znacie. I Natalia, czy ty naprawdę dalej nie zjadłaś tego loda?
<laughs> Właśnie go kończę.
Co robisz na telefonie? Tylko mi nie mów, że znowu grasz. Natix, to jest przegięcie pały, serio. Widzowie!
Pobijam twój rekord.
Nie, yy, poproszę telefon.
Nie!
Konfiskuję telefon. Nie, Natalia, da, daj telefon. Ja muszę coś widzom...
Pobijam twój rekord.
Dobrze, daj telefon, ja muszę coś widzom pokazać. <laughs> Daj, daj mi telefon. Widzowie, czy wy to widzicie? Godzina pięćdziesiąt jeden minut grania w jedną grę tylko dzisiaj. To jest dzisiaj, piątego kwietnia, jest godzina piętnasta pięćdziesiąt dziewięć, a Natalia grała w to do tej pory już prawie dwie godziny.
Serio tak długo?
Yy, czekajcie, o, przełączmy na tydzień. W ciągu całego tygodnia dwanaście godzin i czterdzieści sześć minut.
Ale jaka różnica pomiędzy TikTokiem nawet.
Natalia, to jest przesada, naprawdę, to jest przegięcie pały.
Ale to przez ciebie, bo sam, Karol, wymyśliłeś tę rywalizację.
To prawda, ale no nie...
I sam pokazałeś mi tą grę, powiedziałeś, że mam ją pobrać, bo jest super.
Ale poczekaj, ale... No okej, ale ja jakoś, Natalia, w ciągu całego tygodnia mam pięćdziesiąt cztery minuty w tej grze.
Niemożliwe.
Widzisz różnicę między pięćdziesięcioma czteroma minutami a prawie trzynastoma godzinami?
Dziwne, oszukuje twój iPhone.
Generalnie, widzowie, to nie jest żadna reklama, ale jakiś czas temu pobrałem gierkę, w którą mega się wciągnąłem.
Jak byłeś w Dubaju, w samolocie.
Tak, właśnie, jak byłem w Dubaju w samolocie, wiecie, w trakcie lotu sobie w to grałem, przyleciałem do Polski, pokazałem tę grę Natalii i wciągnęliśmy się. I nasza rywalizacja polega na tym, że walczymy o to, kto będzie miał, wiecie, lepszy rekord. Aktualnie ja wygrywam, bo mam sześć tysięcy siedemset trzydzieści cztery punkty. Ja rozumiem, Natalia, że ty chcesz mnie pokonać, ale nie grając tyle, nie ma opcji.
Właśnie.
Ja dzisiaj przyjmuję twój telefon, dostajesz karę na telefon.
Żartuję.
Przysięgam, dostajesz karę na telefon i spędzasz ze mną dzisiejszy dzień, bo w ostatnie wieczory to ja do ciebie coś mówię, a ty grasz i nawet nie, ja nie wiem, czy ty mnie słuchasz tak do końca.
Słucham, bo mam podzielną uwagę, ale ty zrobiłeś taki rekord, że ja nie mogę go pobić. Ja próbuję cały czas i nie mogę.
Ale Natalia, to, to nie jest tak, że ty musisz pobić ten rekord jak najszybciej, nie!
Muszę. Moja ambicja mi nie pozwala przegrać.
No to teraz dzięki twojej ambicji masz dzień bez telefonu. Przykro mi, jak coś będzie ważnego, to będę ci, <laughs> ci mówił. Nie, serio, bo ja mam dosyć siedzenia wieczorami już samemu.
Mąż dał mi karę na telefon.
No to, żeby, no żebyś wiedziała, ale widzowie widzieliście, ile czasu Natalia ma w tej grze. To jest przegięcie pały.
Przyjechaliśmy jeszcze na chwilę do galerii, bo ostatnio stwierdziłam, że będę kupowała tylko takie ciuchy, które na maksa mi się podobają, bo później jest tak, że te ciuchy leżą w szafie, ja ich nie noszę i finalnie je oddaję, więc teraz przyjechałam zwrócić ten sweterek i koszulę, którą ostatnio kupowałam, jak byliśmy w Zarze.
Ciekawe, jak długo to potrwa, ale dobra, zobaczymy.
Ale mo- mądra jest moja postawa, tak?
Nie no, mega, mega mądra.
Powinieneś mnie pochwalić.
Ja cię chwalę, ale <laughs> zobaczymy na jak długo. Widzowie, wychodzimy właśnie z galerii. Ja chciałem tylko powiedzieć, że ja też robię tylko przemyślane zakupy i wiem, że brzmi to dziwnie, biorąc pod uwagę, że mam w siatce cztery antyperspiranty i piankę do golenia, ale kupiłem ich tyle dlatego, że jak widzicie była promka i zaoszczędziłem Natalia na trzech siedemdziesiąt pięć złotych, a kupiłem cztery, więc widzisz, jaka przecena?
Uuu, fajna okazja.
A i tak to zużyję prędzej czy później, więc...
A zawsze się śmiejesz, jak ja mówię, że Rituals jest super.
Co by nie mówić, widzowie, Rituals jest dość drogi, ale kosmetyki mają naprawdę super i te antyperspiranty trzymają tak długo, że serio, odkąd je mam, to ani razu nie czułem zapachu mojego potu.
W ogóle widzowie, jak ostatnio byliśmy w Łodzi, to zamawialiśmy sobie na obiad makarony i pierwszy raz namówiłam Karola na jakiś inny makaron. I był to makaron z salami, który było pikantne i ten makaron Karolowi tak smakował, w ogóle był przepyszny.
Salami? Poczekaj, salami to jest nic, on był jeszcze ze stracciatellą.
Tak, był też ze stracciatellą i w ogóle stwierdziłam, że spróbuję odwzorować ten makaron i zrobimy go dzisiaj na obiad. Tylko są dwa problemy. Stracciatella jest dostępna w Biedronce, jak jest tydzień włoski. Teoretycznie produkty włoskie są, ale w Biedronce jej nie było, więc musimy jechać do sklepu włoskiego. I drugi problem to jest zdobycie takiego fajnego salami. Ale to też wydaje mi się, że uda nam się kupić w sklepie włoskim.
Czyli co, sklep włoski.
Tak jest.
Zakupy zrobione, udało nam się wszystko kupić w jednym sklepie. Było i salami, którego teraz wam nie pokażemy, bo jest niestety zawinięte.
Ale wygląda tak mocno, że o Jezu, będzie pyszne.
No. I w ogóle zdziwiłam się pozytywnie, ile kosztowało, bo zapłaciliśmy pięć siedemdziesiąt za osiem plasterków, więc całkiem spoko.
No, to nie tak, nie tak źle. Udało się kupić też stracciatelle, ale Natalia, ona była taka rzadka na tym makaronie?
Wydaje mi się, że aż taka rzadka nie była, ale i tak wybraliśmy najbardziej gęstą, która tutaj była dostępna.
No nie, dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wzięliśmy też makaron, bo praktycznie identyczny był jakby w tej dostawie, którą zamawialiśmy na magazyn, więc no zobaczymy, czy wyjdzie nam taki sam makaron.
Ale nie wzięliśmy sosu pomidorowego, bo jak zobaczyliśmy jego cenę, że taki słoiczek, normalnie taki, kosztował trzydzieści pięć złotych, to stwierdziliśmy, że jest to przegięcie i kupimy po prostu mutti w Biedronce, które też jest przepyszne.
Tak, no to jakby...
Chyba cztery razy tańsze.
Bez kitu, tak samo jak kiedyś braliśmy tutaj e, pomidory, nie? Suszone i też nie warto, bo te biedronkowe smakowały praktycznie identycznie, no ale takiego salami jak jest tutaj w Biedronce nie kupimy, więc po to akurat warto było przyjechać.
Tak, nie warto. Okej, wróciliśmy do domku, mamy godzinę osiemnastą dwadzieścia, więc najwyższa pora, żeby zjeść obiadek. Ja już zaczęłam tutaj kroić to salami, ale spójrzcie, jak ono wygląda.
Nie no, jest niesamowite.
Tutaj już przygotowałam cebulkę i czosnek, którą podsmażymy najpierw, później dodamy do tego salami i na koniec dorzucimy do tego taki sos, bo żadnego mutti sosu w Biedronce nie było, więc wzięliśmy jakiś sugo basilico.
Tak, był u nas w lodówce, więc zaraz zobaczycie, jak to wszystko wyjdzie.
Po dłuższej chwili w końcu nasz makaron jest gotowy. Karol tutaj przygotowuje sobie stracciatellę.
Patrz.
Ej, jest gęsta!
Jest gęsta, ona tylko po bokach jest taka płynna, na środku jest normalnie gęsta. I spójrzcie, widzowie, tylko na to. I ja nie mogę.
Ej, wygląda to naprawdę dobrze.
Wygląda to przepysznie, ale uwaga, zobaczmy, jak smakuje, bo wygląd to jedno, smak to coś zupełnie innego.
U mnie, jak możecie zauważyć, jest wersja bez stracciatelli, ale za to z listkami bazylii.
No dobra, uwaga. Mmm.
Chyba dobre.
Mmm, przepyszne.
Tak, do, dobre wyszło?
Wyszło takie samo, albo nawet lepsze jak to, co jedliśmy w Łodzi, serio.
O!
Bajka, ale stracciatella jest mega zimna, bo była w lodówce i przez to strasznie szybko mi stygnie, więc ja muszę jeść.
Czyli na drugi raz trzeba ją wyjąć szybciej.
Mhm, żeby była trochę cieplejsza.
Mhm.
Ups.
Dobra, ja też idę jeść, bo też mi stygnie. Po obiedzie przypomniało nam się, że przecież testowaliśmy lifehacka, którego musimy sprawdzić, więc po paru godzinach odwijamy nasz ręcznik papierowy.
I obstawiam, że totalnie nic się nie zmieniło.
<laughs> Uwaga, nic się nie zmieniło.
Ani drgnął Natix.
Ale może to dlatego, że on jest jeszcze za niski jakby.
A może po prostu ten lifehack nie działa, co?
Rozwinąć ten liść.
<laughs> Czy nie?
Nie, ja myślę, że zrobiliśmy to za szybko.
No dobra, mi się wydaje, że najlepiej będzie, jak go zostawimy i on sobie po prostu sam w swoim tempie będzie rósł.
Powiem wam, widzowie, że teraz z miłą chęcią położyłabym się tutaj na sofę i pograła w moją grę.
O, nie, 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 nie. Dzisiaj wieczór spędzamy razem, nie ma opcji.
Chciałam powiedzieć właśnie, że uświadomiłam sobie, że trochę dużo w nią grałam, bo wczoraj na przykład siedziałam do drugiej czterdzieści, jak czekałam, aż zmontujesz film.
To dlatego ty nie spałaś! Ja, Jezu, dobra, już teraz wszystko jest jasne. Ja, widzowie, wiecie, montuję tam shorts, mówię, Natalia, czemu ty jeszcze nie śpisz? Natalia, czekam na ciebie, czekam na ciebie. Mhm, tak, po prostu grałaś tę gierkę.
Czekałam na ciebie.
Ale dobra, szczerze, Natalia.
No czekałam na ciebie. Jak przyszedłeś, to odłożyłam.
Bardziej czekałaś na mnie, czy bardziej grałaś?
Na ciebie czekałam, oczywiście, że tak.
Nie, widzowie, nie wierzcie, Natalia po prostu grała.
Ale ja mówiłam, że jej nie mogę pobrać, bo się wciągnę. Ale ty mówiłeś, pobierz, pobierz, bo jest fajna.
No ale... No ale nie wiedziałem, że nie ma, że, że aż tak bardzo nie masz silnej woli, no.
Ale widzowie, na tym będziemy kończyli ten odcinek. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!
Nie ma.